Moi drodzy, król populizmu Donald Tusk. Proszę bardzo, to prawicę, to konserwatystów określa się populistami. Populiści, populiści. Jak sobie posłuchacie takich lewicowych podcastów, Konfederacja populiści, PiS populiści, tak? EKR w Europarlamencie populiści. Szkoda tylko, że jak populistyczne hasła wypowiada Donald Tusk, to on nie jest populistą. A czyż nie jest hasłem populistycznym twierdzenie, że zmniejszymy rząd po wyborach? Populizm. Bo to jest to, czego ludzie oczekują. Zmniejszenie rządu. Donald Tusk zapowiada, że po wyborach prezydenckich dokona rekonstrukcji i Polska będzie miała jeden z najmniejszych rządów w Europie. Brawo, panie premierze, popieram. Tylko po pierwsze, czemu dopiero po wyborach prezydenckich? To zaoszczędzijmy teraz pieniądze. Zrób pan teraz tą rekonstrukcję. Po wyborach? Bo oczywiście może do tego nie dojść. Dlaczego może do tego nie dojść? Ponieważ koalicjanci się nie zgodzą i już Szymon Hołownia czy pani minister funduszy Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz mówią, ale halo, halo, to się nie może dokonać bez zmian w umowie koalicyjnej, a nikt się na to nie zgodzi. Podobnie mówi Lewica, więc o jakiej rekonstrukcji mówi Donald Tusk? Co? Rozniesie w pył całą koalicję? I zobaczcie, że te słowa Tuska szybciutko podchwycił Rafał Trzaskowski. Tak, popieram, zmniejszmy liczbę ministerstw. Teraz? Teraz? W kampanii wyborczej się obudzili? Mówią to, co ludzie chcą usłyszeć? Populiści! Swoją drogą bardzo źle musi być w kampanii Rafała Trzaskowskiego, skoro chwytają się już takich haseł jak zmniejszenie liczby ministrów. Ale populizm, ajej.